When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Dzisiaj może takie trochę nietypowe studio do nagrań, natomiast kiedy Wy to widzicie, ja jestem właśnie w Atenach. Mówiłem Wam, że wybieram się na krótki wypad turystyczny. No i właśnie tam teraz sobie zwiedzam jakieś akropole, nie akropole, muzea, inne pierdoły. Oczywiście w cudzysłowie. Ale obiecałem Wam, że jakiś film na kanał wpadnie, więc nagrywam go tutaj. Dźwięk może nie najlepszy, no bo jest to nagrywane oczywiście z telefonu, ale myślę, że dacie sobie z tym wszystkim radę. Cóż, jak wyjeżdżałem, no to Bitcoin kosztował prawie czterdzieści cztery tysiące dolarów, także euforia jest na rynku niesamowita. No te wzrosty przyszły większe niż wydaje mi się większość z nas się spodziewała. Ja osobiście mówiłem gdzieś na kanale, że czterdzieści jeden tysięcy dolarów, może czterdzieści dwa, powinna być wtedy jakaś korekta większa, do nawet trzydziestu jeden tysięcy. Lecz sądziłem, że będzie się to rozgrywało po, powiedzmy do początku stycznia albo końca grudnia. No natomiast te wzrosty zdecydowanie szybciej przyszły i bardziej dynamiczne, więc ten scenariusz jakby się nie sprawdził. Tylko ja zawsze tutaj powtarzam, jeżeli ten scenariusz, który ja zakładam, był no, trochę negatywny, tak, że przyjdzie do nas duża korekta, zamienił się w scenariusz taki bardziej pozytywny, że wzrosty po prostu są większe, no to uważam, że nie ma co tutaj płakać, tak? Jeżeli rynek nas zaskakuje, ale w pozytywną stronę, to nie ma co tutaj się przejmować, super, <laughs> brawo, że te wzrosty są, więc ja z tego powodu tutaj nie płaczę, aczkolwiek oczywiście chciałbym pewną paczkę jeszcze stablecoin, stablecoinów do rynku dorzucić, no i mam nadzieję, że ta korekta przyjdzie. Chociaż jak dostaliśmy informację teraz, że Katar podobno planuje wrzucić pięćset miliardów dolarów w bitcoina, co tak naprawdę sprzątnęłoby płynność ze wszystkich giełd, bo, bo nie ma takiej płynności na taką kwotę w tym momencie, no to ja nie wiem, czy ten rynek krypto będzie się chciał tak szybko zatrzymać. Oczywiście to są jakieś pogłoski, jednak one mogą mieć coś z rzeczywistością wspólnego. Ale to nie jest jedyny bullish news. Wczoraj jakieś informacje Mike pokazywał u siebie na kanale, że BlackRock zaczął sprzedawać swoje akcje za sto tysięcy dolarów komuś po dwadzieścia pięć dolarów sztuka, żeby ta firma też się mogła przygotować do wejścia w bitcoina, chociaż nie wiem, czemu nie kupi tego bitcoina po prostu sobie z rynku albo po O T C, jeżeli boi się podskoczenia tej ceny po takim zakupie, chociaż sto tysięcy dolarów to nie jest kwota, której rynek by nie przyjął. No, za sto milionów dolarów, gdyby chcieli zakupić bitcoina tak jednokrotnie, no to faktycznie mogłoby tą ceną zabujać, ale nie za sto tysięcy dolców. No tutaj mówimy w tym momencie o dwóch i pół bitcoina, więc E, no bez, bez przesady, tak? Ale niesamowite jest to, jak zmienia się teraz retoryka mówienia o Bitcoinie. Jak Bitcoin był po piętnaście tysięcy dolarów, po osiemnaście, po dwadzieścia, no to był ponownie, po raz kolejny skamem, po raz kolejny Bitcoin umarł, po raz kolejny cały ten rynek, rynek krypto okazało się, że jest do niczego. A w momencie, kiedy ten Bitcoin kosztuje czterdzieści parę tysięcy dolarów, to co się dzieje? Bitcoin jest super, Bitcoin jest potężny, Bitcoina jest mniej niż złota na świecie, Bitcoin jest bardziej rzadkim dobrem, trzeba go kupować, trzeba inwestować, fundusze emerytalne powinny posiadać Bitcoina, wszystkie firmy powinny posiadać chociaż trochę Bitcoina. Takie głosy z amerykańskich telewizji w tym momencie do nas dochodzą, więc no naprawdę niesamowicie szybko zmienia się ta retoryka, wystarczy nam trochę wzrostów i już wszyscy wychwalają pod niebiosa Bitcoina. Szkoda, że ich nie było, w przeciwieństwie do mnie, w mediach mówiących o tym, że no jest chyba teraz dobry moment na zakup kry-, kryptowalut. Ja kryptowaluty kupuję, ja się dostosowuję do rynku. Wiem, że spadek jest gigantyczny i zaczynam zakup tych kryptowalut. Niektórych za szybko. Z Bitcoinem wyszło całkiem, całkiem okej. No ale trzeba było się do tego rynku jakoś ustosunkować, kiedy on był nisko, a nie teraz, kiedy Bitcoin jest po czterdzieści parę tysięcy dolarów. Pewnie będziecie mieli jakieś spotkania wigilijne. Ja o tym może jeszcze w osobnym materiale powiem trochę więcej. I ludzie się was będą pytali, rodzina w sensie, jak tam z tym Bitcoinem, bo są duże wzrosty, kupować teraz czy nie kupować. Dla mnie odpowiedź będzie prosta. Dla mnie jest teraz drogo, jeżeli chodzi o Bitcoina, jeżeli ta cena powiedzmy się utrzyma albo będzie w podobnych poziomach. Mówiłem niektórym, że jak chcą kupować, to to czas był na to parę miesięcy temu, kilkanaście miesięcy temu. A teraz to jest duża loteria. Ja osobiście bym wtedy poczekał na jakąś większą korektę, jeżeli ona faktycznie nadejdzie, no i dopiero szukał wejścia. Chociaż z tą korektą to tak jest, że wszyscy na nią teraz czekają. Jak wejdziecie na Twittera, to każdy oczekuje korekty. Każdy próbował każdy kolejny poziom okrągły na Bitcoinie shortować. Wszystkich ten rynek wywiózł. Rafał Zaorski, który miał przecież swojego shorta od trzydziestu trzech tysięcy ośmiuset dolarów, później dokładał do tego shorta, swojego shorta z tego, co Mike Satoshi napisał na Twitterze, zamknął. Tak przynajmniej powiedział na tej imprezie I C P w Warszawie. Mówi, że nie spodziewał się tych, tych wzrostów na Bitcoinie, Bitcoin go wywiózł, no i w tym momencie został pokonany przez rynek kryptowalut. Więc nie jednego spekulanta i z mniejszym i większym portfelem te ostatnie wzrosty wywiozły. Źle oczywiście nikomu nie życzymy, no ale jak jest rynek prowzrostowy i z każdej strony mamy bullish informacje, to może lepiej podłączyć się chwilowo pod trend i jeżeli faktycznie te spadki się rozpoczną, no to gdzieś szukać shorta. Ja nie shortuję rynków wzrostowych, chociaż są to najszybsze wtedy spadki, natomiast jest to ryzykowne, że założycie shorta pięć razy i pięć razy was wywiezie, szósty raz odpuścicie, a akurat wtedy będzie ten spadek, w końcu którego szukaliście.
W styczniu prawdopodobnie wejdą E T F-y. Mega pozytywna informacja. Cały czas zastanawiam się, czy będzie ten sell the news, żeby te stablecoiny doładować. Natomiast sell the news, jak tak popatrzymy historycznie na różnego rodzaju wydarzenia, ja to kiedyś analizowałem w swojej książce Encyklopedia Kryptowalut, Kryptospekulacje, na którą jest teraz promocja. Tu Wam gdzieś wrzucam w tym momencie link do tej strony internetowej, gdzie możecie kupić tą książkę i jakie tam są zniżki obecnie. Ja tam pisałem właśnie i porównywałem, jak wyglądało sell the news na przestrzeni ostatniej hossy. Jak to wyglądało? Kiedy do tych spadków dochodziło? No i według tego, co ja tam pisałem, te spadki powinny się za niedługo wydarzyć, jeżeli faktycznie ma do tego dojść. No bo jeżeli też nie, i rynek stwierdził, że to jest tak pozytywna informacja, tyle nowego kapitału wejdzie na rynek, że po prostu lecimy dalej, no to możemy tutaj wzrosty zobaczyć jeszcze przez kilka dobrych miesięcy i dopiero kolejnym takim momentem, kiedy moglibyśmy się spodziewać jakichś większych spadków, byłby dopiero halving bitcoina, który się zbliża tam w okolicach marca, kwietnia. Wtedy dopiero mogłoby dojść do jakiejś większej korekty. Jeżeli E T F tego nie spowoduje, no to tak jak mówię, jeszcze chwilę musimy na nią poczekać. Pytanie brzmi, jak wysoko wtedy będą różne kryptowaluty i jak nisko spadną na tej korekcie, bo może się okazać, że na, tą, na tej korekcie spadną one do poziomów wyższych niż są obecne. Ale tutaj oczywiście pewności nie mamy. Śmieszni są też teraz oczywiście handlarze szkoleniami, którzy mówią, jaki to Bitcoin jest super, że jeżeli przegapicie w tym momencie Bitcoina, to przegapicie potężne wzrosty w przyszłym roku. Szkoda, że ci sami ludzie, pewnie wiecie, o kogo chodzi, mówili jeszcze we wrześniu, w październiku, że Bitcoin to teraz spadnie, że Bitcoin to upadnie, podobnie jak Rafał Zaorski, i nie kupujcie teraz Bitcoina, bo jest dupa. A potem każą usuwać film, mówiąc, że doszło do pewnego nieporozumienia i oni to w ogóle nigdy nie mówili o tym, że Bitcoin spadnie, tylko kupili idealnie na dołku. Naprawdę, farmazony, <laughs> to, to, to tak opowiadać to można tym naiwnym, którzy te szkolenia kupują, ale nie osobom, które siedzą na tym rynku dzień w dzień, tak jak ja. Nie osobom, które wiedzą, jak ten rynek działa, wiedzą, w jakim momencie jesteśmy i takie pierdzielenie sprzedawane za kilka tysięcy złotych to jest naprawdę jakaś kpina. I nie mówię tutaj o Philu Koniecznym, żeby ktoś zaraz mi tu nie wyłapywał słówek w komentarzach. Nie, nie mówię o nim. Na live'ie u Majka powiedziałem dokładnie, o kogo chodzi. Kto wie, no to niech napisze w komentarzu, ale naprawdę jest to śmieszne. Takim argumentem za tym właśnie, że ten rynek miał upaść, było odejście C Z-a. A konkretnie mówiliśmy tutaj o upadku całej giełdy Binance. No i co się stało? Binance jak działał, tak działa. Rząd amerykański ma teraz super argument za tym, żeby wprowadzić te E T F-y, no bo przecież pozbyli się największego zbrodniarza rynku krypto, czyli C Z-a.
C Z zrezygnował z tej posady, no jakby nie miał tutaj wyjścia. Mówi się o tym, że może mu grozić nawet do dziesięciu lat odsiadki, ale prawdopodobnie jeżeli by miało do jakiejś odsiadki dojść, to byłby to raczej areszt domowy niż, niż takie normalne więzienie tradycyjne. Natomiast żaden wyrok jeszcze tutaj nie zapadł i tej informacji pewnej nie mamy. No cóż, chciał zarobić więcej pieniędzy, pozwalał tam handlować, e, różnego rodzaju zbrodniarzom, z tego co się przynajmniej spekuluje, z tego co media podają, że i tam ISIS, i Hamas, i inni zbrodniarze handlowali na Binance, no i prali po prostu gotówę. On tego nie zablokował, a pewnie takie informacje miał, no i niestety, e, kara cztery przecinek trzy miliarda dolarów dla Binance'a została zatwierdzona i będą to musieli zapłacić. Aczkolwiek myślę, że tutaj przy tym wolumenie, który im się zwiększył przez, przez ostatnie wzrosty, to jakoś z tego bardzo płakać powodu nie będą. Oprócz E T F-a, oprócz halvingu, pozytywną informacją jest wybór Javiera Milei. Ja o tym ostatnio już mówiłem na swoim kanale, że jest to pro-bitcoinowy prezydent. Prezydent, który jest przeciwko World Economic Forum, jak tutaj niektórzy sądzą. Ja jeszcze raz wam gdzieś może wrzucę tutaj filmik, albo chociaż screen z tego filmiku, link znajdziecie w opisie, gdzie on mówił, że jest przeciwnikiem tej instytucji, że kiedyś tam wystąpił, ale od wielu lat jest przeciwny temu, co ta organizacja robi. No i Javier Milei planuje zniszczyć bank centralny w, w Argentynie. Możliwe, że wprowadzi dolara, możliwe, że wprowadzi bitcoina. Jednak nie jest to jedyny prezydent, który właśnie o tym głośno mówi. Ostatnio dostaliśmy też ciekawe informacje z Kolumbii. E, Po spotkaniu właśnie z branżą Web trzy też tam dużo się mówiło o bitcoinie, dużo się mówiło o problemach mm, kolumbijskiej waluty, ale jeżeli miałoby dojść faktycznie do wprowadzenia bitcoina w jakimś kolejnym kraju, takim już bardziej znaczącym, no to mógłby być to kraj z Ameryki Południowej albo Środkowej, bo Meksyk też o tym sporo mówi. Dobra, i może jeszcze dwa tematy na koniec. Pierwszym to jest giełda Xeggex. Tam ostatnio jest trochę większy spokój. Po tych szaleńczych wzrostach, które tam mieliśmy przez dwa, trzy tygodnie dobre, wyhamowała ta giełda delikatnie, chociaż widzę, że cały czas ludzie kumulują te tokeny. Wiele tokenów tam jest w tym momencie na korekcie, chociażby Diabase, o którym ja niejednokrotnie mówiłem. Masternody, które ja tam posiadam, pracują sobie, zarabiają po kilkadziesiąt dolarów każdy dziennie, nawet przy cenie tam ośmiu dolarów, jak w tym momencie jest, chociaż ten token osiągnął A T H na poziomie czternastu. Plusem jest tego to, że kilka dużych profili się załadowało już w ten token i wszyscy piszą, że na razie nie mogą mówić o tym na swoich publicznych profilach, na tych głównych profilach. Dlaczego? No bo cena by wystrzeliła niesamowicie w kosmos. Więc ja myślę, że tutaj jeszcze dobre czasy przyjdą. Projekt cały czas się rozwija, dają cotygodniowe update'y, więc no tutaj musimy poczekać na rozwój sytuacji. Token giełdowy Xeggexa X P posiadam, trzymam, on teraz kosztuje sześćdziesiąt parę centów, był po niecały dolar, więc teraz też jest na korekcie jakiejś większej.
No i z tej giełdy chyba nic już więcej w tym momencie nie mam, ale sobie cały czas wypatruję tam różnych shitcoinów. Jeżeli znowu ta narracja przybędzie do nas, no to będę szukał kolejnych projektów do zainwestowania właśnie na tej giełdzie. Wspominałem Wam jeszcze cały czas o tym filmie o sztucznej inteligencji, o projektach ze sztucznej inteligencji, w które mam zamiar zainwestować albo którymi się mocniej przyglądam. I ten film oczywiście będzie. No nie wydarzy się to w tym tygodniu, bo jak słyszeliście, mnie nie ma teraz. Natomiast w przyszłym tygodniu myślę, że taki film powstanie, żebyśmy akurat wszyscy mieli czas zrobić własny research, powtarzam, własny research przed zakupieniem jakichkolwiek tych tokenów, bo może się okazać, że jakieś dziadostwa Wam poopowiadam na filmie. Nigdy to nie jest porada inwestycyjna, żebyście to nie zapamiętali, bo nie widzę teraz pozytywnych sygnałów i pozytywnych wiadomości, komentarzy. Kamil, jak tam ten Tenet? Naganiałeś, naganiałeś i jesteśmy teraz na minusie kilkadziesiąt procent. A właśnie Tenet w dniu wczorajszym wrócił chyba do ceny z filmu, czy jest w okolicach ceny z filmu, kiedy ja o tym projekcie mówiłem, chociaż nikt mi za to nie zapłacił. Po prostu projekt mi się spodobał i teraz już nie ma żadnego komentarza mówiącego: o widzisz Kamil, zainteresowałem się tym projektem chwilę po twoim filmie, a on spadł, ja kupiłem na dołku i teraz jestem kilkadziesiąt procent na plusie. Nie, no niestety, ale duża część tych komentujących i fudujących na tych social media to są osoby, które właśnie one tylko przyjdą, powiedzą, jak jest źle, jak to youtuber kazał mu kupić na górce, a później coś spadło, ale jak w drugą stronę jest, to już praktycznie nikt nie przyjdzie i nie powie, że dziękuję. No ale przyzwyczaiłem się do tego już przez ponad sześć lat na tym rynku. Nie oczekuję tutaj żadnego słowa dziękuję, bo tak jak już to pisałem niejednokrotnie, mówiłem niejednokrotnie, portfolio jest jak dupa, każdy ma swoją i każdy powinien o nią dbać, a nie pytać się kogoś innego, czy on w tym momencie ten tyłek powinien podetrzeć, czy ma chodzić z wiadomo czym przez cały dzień. Może dla niektórych mocne słowa, może trochę wulgarne, ale tak po prostu jest i ja nikogo tutaj niańczyć nie będę. Nie będę mówił o tym, kiedy coś kupić, kiedy coś sprzedać, a w co on powinien zainwestować. Jak ktoś oczekuje, że moje portfolio będzie transparentne, tak jak to pisał Maciek Tomczyk i ja tam skomentowałem ten wpis, to trafił pod zły adres. Moje portfolio nigdy nie będzie transparentne, nie będę zawsze o tym mówił, kiedy coś kupiłem, kiedy coś sprzedałem, bo to jest tylko i wyłącznie moja sprawa. Ja wiem, że większość z Was oczekuje tego od kanałów YouTube'owych, że to my Wam podamy informacje na tacy, powiemy teraz kup ten token, teraz go sprzedaj, bo już masz fajny zysk. A potem jak człowiek napisze o Kaspie, że ona urosła trzydzieści razy i realizuje się jakiś zysk, to znajdą się takie imbecyle, które piszą, po co ty teraz to sprzedajesz, przecież ten token to jeszcze urośnie kilkadziesiąt razy. Więc rynek krypto naprawdę jest niesamowity i trzeba się uodpornić na tą głupotę w internecie tak, żeby naprawdę myśleć samemu i samemu decydować o własnym portfolio. Bo jak będziecie słuchali wszystkich dookoła, jeden mówi, że Bitcoin po dwieście tysięcy, inni mówią, że Bitcoin zaraz upadnie, to wy zostaniecie z ręką w nocniku, ze stablecoinami albo ze złotówkami na koncie, bo się będziecie bali po prostu cokolwiek zrobić.
Dobra, tyle chyba z mojej strony. Dziękuję Wam serdecznie za wysłanie tego materiału. Mam nadzieję, że jakoś się tego słuchać dało. Tak jak mówię, no siedzę w aucie, jadę teraz na jakieś ostatnie zakupy jeszcze przed wyjazdem. Tam będzie trochę cieplej, to jest taki jeden z większych plusów. A w połowie stycznia w ogóle, wczoraj kupiłem bilety, wyjeżdżam na większą wyprawę i przez no, dłuższy czas, może przez miesiąc, może przez dwa miesiące, będę do Was relacjonował z innej części świata i będę wrzucał dużo relacji na Instagrama z wyjazdu, dużo jakichś tam shortów się postaram powrzucać, jeżeli będę miał tylko siły na tym wyjeździe. No, będzie to ciekawa podróż, ale o tym Wam kiedyś indziej opowiem. Dzięki bardzo za wysłanie tego materiału, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, no i słyszymy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!